Podczas uczelnianego podsumowania 25. Mistrzostw Polski Szkół Wyższych nagrody odebrali ci studenci Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej, którzy mieli największy wpływ na osiągnięty wynik. Przypomnijmy, że leszczyńska uczelnia zajęła pierwsze miejsce wśród wyższych szkół zawodowych.
Podsumowanie 25. Mistrzostw Polski Szkół Wyższych odbyło się 2 tygodnie temu w Gdańsku. Tak jak już informowaliśmy, nagrodę odebrała Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa w Lesznie, która zajęła pierwsze miejsce w kategorii wyższych szkół zawodowych. Wysokie 38. miejsce leszczyńska uczelnia zajęła w klasyfikacji generalnej. Najwięcej punktów studenci PWSZ-u otrzymali za dyscypliny pływanie, koszykówkę, futsal i biegi przełajowe. Wczoraj podczas uczelnianego podsumowania mistrzostw nagrodzono studentów, którzy mieli szczególny wpływ na osiągnięty wynik. W gronie tym znaleźli się Michalina Puzanów i Aneta Zając, medalistki Mistrzostw Polski Wyższych Szkół Zawodowych w lekkiej atletyce, medaliści pływackich mistrzostw Beata Hałat i Piotr Gościniak oraz Maciej Tomkowiak, wicekról strzelców Mistrzostw Polski w futsalu. Podczas uroczystości nadano honorowe członkostwo w klubie uczelnianym AZS-u PWSZ Wiesławowi Osińskiemu, byłemu rektorowi uczelni oraz Franciszkowi Pawlakowi, byłemu prorektorowi do spraw studiów. Oficjalnie oddano do użytku kompleks boisk sportowych znajdujący się przy uczelnianej bibliotece. W jego skład wchodzą boiska do piłki ręcznej, gry w koszykówkę, siatkówkę i tenisa. Wszystkie pokryte są sztuczną trawą oraz oświetlone. Prace nad ich budową rozpoczęto w maju. Po 4 miesiącach były już gotowe.
Mamy nadzieję, że przy pomocy oczywiście władz miasta i nie tylko pojawią się inne obiekty sportowe, tak potrzebne nie tylko naszej szkole, ale także i temu miastu. Oczywiście ten obiekt to jest, mogę powiedzieć, mini obiekt sportowy, ale bardzo potrzebny i naszej uczelni, a szczególnie młodzieży, która mieszka tu w domach akademickich, a szczególnie w tym domu. To jest szansa, że będą przyjemnie spędzać czas właśnie tu na tym obiekcie.
Radości z otwarcia boisk nie krył były rektor Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej Wiesław Osiński. To za jego panowania zapadła decyzja o budowie obiektu.
Wielki Jędrzej Śniadecki w Dziennikach Wileńskich w 1805 roku pisał, że wychowanie fizyczne jest dla szczęścia człowieka stworzone i powinno być takie, aby każdy mógł z niego korzystać. Myślę, że ten obiekt jest też dla szczęścia studenta stworzony, jest taki, aby każdy mógł z niego korzystać. Nie chodzi tu wszakże o medale i wielkie punkty. Wielki wskrzesiciel nowożytnych Igrzysk Olimpijskich, baron Pierre de Coubertin, Marzył sobie, że igrzyska mają służyć przede wszystkim braterstwu, spotkaniu ludzi różnych ras, kultur, religii. Myślę, że ten obiekt będzie służył spotkaniu ludzi różnych instytutów, różnych kierunków Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Lesznie.
Uroczystość otwarcia uatrakcyjnił występ Krzysztofa Skiby, studenta PWSZ-u.